Kopciuchu, jak skończysz przygotowywać obiad, zamieciesz całą izbę, umyjesz wszystkie okna i wyczepiesz wszystkie gobeliny.
Ale szmatko!
Milcz! Nie przerywaj mi! I tak za mało gonię cię do roboty. Sprzątniesz salon i schody. Oczyścisz kominek, a następnie zabierzesz się do reperowania i prasowania bielizny.
Nie płacz, mała.
Kim jesteś?
Wróżko z bajki.
Ta, jasne, a ja to niby kto, księżniczka Fiona.
Wierzysz mi? Ach, ta dzisiejsza młodzież w nic nie wierzy, tylko żąda dowodów. Nie wierzysz mi? Proszę, o co chcesz.
Ta, lepiej powiedz mi, gdzie jest ta ukryta kamera.
Hej, Kopciuchu! Co to za cudak? Pamiętaj, zaraz powiem mamie, że ty niczym się nie zajmujesz, tylko jakimiś plotami. A ty, cudaku, won mi stąd, sio! Nie chcę cię tu widzieć, idę po mamę.
Wow, niezłe to było. Ugh. Ale jak ja się teraz w domu pokażę? Macocha już mnie nie wpuści. Wróżko, pomóż mi.
Mogę ci pomóc, ale muszę wiedzieć, czego chcesz.
Hm. Zawsze żyłam wyłącznie marzeniami. Jest ich całe mnóstwo. E, nie, tak naprawdę to bym chciała, żeby jakiś przystojny książę przyjechał po mnie i, i zabrał mnie stąd na swoim rumaku i żebyśmy żyli razem długo i szczęśliwie. Możesz to zrobić?
Hm, moja droga, żebyś ty wiedziała, co chciała ode mnie Barbie, albo ten, taki zielony.
Hak?
Nie, z osłem. Shrek. Czyli jaki ma być ten twój książę?
No wiesz, chciałabym, żeby był przystojny, miły, dobry i jeśli to nie za dużo, to choć odrobinę bogaty.
Czyli standardowy książę z bajki.
Mhm.
Nie ma problemu, poczekaj.
Mamo, chodź, zobacz, co tutaj się dzieje. Nie ma ich.
Czy wy nie macie co robić? Zajmijcie się czymś pożytecznym.
Ej, koleś! Chcesz być księciem z bajki?
No?
To wsiadaj na rower i pędź do niej.
Dzień dobry.
Czy my nie rozmawiałyśmy czasem o księciu z bajki?
Oj, wybrzydzasz, mały wybrzydzasz, ale skoro tak, oto twój książę.
Wow, no, to to jest książę. No, a ja? Możesz coś dla mnie zrobić?
O, dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. To to nie jest, ale... Mm, mm, coś nie wyszło. Mm. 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 To nie to. O to chodziło. Tym na pewno przejdziecie selekcję.
Jaką selekcję?
Mam dla was dwie wejściówki na imprezę w najlepszym zamku w całym królestwie.
E, moim?
Stary, nie prosiłeś o zamek. To wejściówki na imprezę do Pinokia, gdzie bawi się cała elita bajkowego świata.
Za Siedmiogród? I my mamy tam dotrzeć na piechotę?
Mm. Mm. B. M.
E, a gdzie mój rower?
Mam dla was coś lepszego. O, sto koni w jednym.
Wsiadaj, mała.
Mm. Mm. Mm.
Wow, no to jest to!
No to robota zrobiona. Mogę spadać. Znowuż zostałam bez transportu. Cholerne baterie.
You say you don't wanna know where this road goes, as you follow its twists and its turns. But if I'm gonna be someone equally free, there are things that I must unlearn. And I say it's safe to surmise there'll be storms at times, 'cause you're a wind so blustery and cold. And down our cheeks the rain will fall in sheets till the sun, it warms us both.
Bileciki.
Nie mam.
To kim ty jesteś?
Nie wiem, ale gram w każdej bajce.
Ale nie w tej.
<laughs> Nie powiedziałam im, że to jest tylko bajka i czar kończy się o północy. <laughs>
Sio! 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 Sio!
Cześć, księżniczko.
Jakie cześć, głowa mnie boli.
Skoro mi kazałaś kupić wczoraj to wino.
Miało być musujące.
Dokąd biegnie? Stój! Dokąd uciekasz? Poczekaj!
Hello? A ty czemu za nią nie pobiegłeś?
Ona miała dwa kółka, a ja tylko dwie nogi. W dodatku ziemia jeszcze zbyt szybko wiruje.
Hmm, nigdy nie marzyłeś o wspaniałej żonie, pięknych dzieciach i wielkim domu?
Żona, dzieci, to są wydatki. A ja sama, widzisz, jestem spłukany.
A gdybyś znów był księciem?
Z własnym domem? I kablówką?
Mhm.
No pewnie. No dobrze, ale co teraz?
Musisz ją odnaleźć.
No ale jak? Nie znam jej imienia, nazwiska, nie mam pojęcia, gdzie jej szukać. To jest moje kolejne życzenie. Daj mi jej adresik.
Przykro mi, mój drogi, ale wyczerpałeś już limit kredytów.
Żartujesz.
Brr, brr, brr.
Ale kanał. Co ja mam teraz zrobić? Ha! Odnajdę cię, księżniczko.
Kopciuchu! Ile mam czekać na tą wodę? E, ale pranie się same nie zrobi.
Mhm.
Co ty tu robisz? Idź sobie stąd, mam przez ciebie same kłopoty.
Co? Kłopoty? Liczyłam na słowa podziękowania.
Niby za co?
Jak to za co? To ty nic nie pamiętasz?
Co mam pamiętać?
Siadaj.
Pamiętam, ale, ale to była tylko krótka bajka, która przecież musiała się skończyć.
Nie musiała i wcale nie musi. Tylko książę musi bardziej się postarać.
Ale on już nie jest księciem, a, a ja jestem tylko zwykłym kopciuchem.
Ależ on nadal jest księciem i cały czas cię szuka. Na tej imprezie u Pinokia ulśniłaś nie tylko jego, ale całe królestwo, cały bajkowy świat. Pomimo, że wyszliście po godzinie tylnym wejściem.
Chwilę, jak to? To on nadal jest księciem, a, a ja muszę być kopciuchem? Ja też chcę być księżniczką.
Niestety, moja droga, tobie wyczerpał się już limit kredytów.
Wiesz co, jeśli to jest prawdziwa miłość, to on pokocha mnie taką, jaką jestem. Pobiegnę go poszukać.
Nigdzie nie pójdziesz, Kopciuchu. Z powrotem do prania.
Witaj, madame. Szukam dziewczyny, na którą będzie pasował ten but.
Take me wandering through these streets where bright lights and angels meet. Stone to stone, they take me on. I'm walking till the break of dawn. Take me wandering through these streets where bright lights and angels meet. Stone to stone, they take me on. I'm walking till the break of dawn. Hey, I put some new shoes on and suddenly everything is right. I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting, no short on money, but long on time. Slowly strolling in the sweet sunshine, and I'm running late and I don't need an excuse, 'cause I'm wearing my brand new shoes. Oh, hey, I put some new shoes on and suddenly everything is right. I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting, oh, short on money, but long on time.
Hello?
Slowly strolling in the sweet sunshine, and I'm running late and I don't need an excuse, 'cause I'm wearing my brand new shoes.
Chwila! Czego tak wali? Książę!
O? Książę?
Szukam laski, na którą będzie pasował ten but.
O, to mo!
Dawaj, pokrako! On nie pasuje na twoją bidę.
A ty dokąd, Kopciuchu? Nigdzie nie pójdziesz.
Ona idzie ze mną.
Kochany.
Najdroższy.
Bum!